Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już w chwili podjęcia walki o lepsze jesteś zwycięzcą. Na początek poproszę o komentarze, subskrybowanie, udostępnianie, łapki w górę i zaczynamy. Dzisiejszy temat to kontynuacja wampirów emocjonalnych. Rodzaj, czy rodzajów, jak to woli. Dowolność w języku polskim na tym kanale obowiązuje. E, no, w tym odcinku, drodzy Państwo, wampiry narcystyczne, obsesyjno-kompulsywne i paranoiczne. No, to teraz dopiero. Słuchajcie, jest dwudziesta druga dwadzieścia trzy. Czy kołki są uszykowane? Czy w oknach i nad wejściami czosnek powieszony? Czy sól jest przyszykowana, drogie wiedźmy? To zaczynamy. Czy zauważyliście, że ludzie o wielkim ego zwykle wszystko inne mają za malutkie? Ponieważ tym, czego tak naprawdę pragną wampiry narcystyczne, to jest iluzja. Iluzja taka, że są najbystrzejsze, najbardziej utalentowane pod każdym względem. Należą do najlepszych na świecie. Drodzy Państwo, oni najlepiej wiedzą. Oni posiadają wiedzę z każdej dziedziny. Niepodważalną wiedzę. Ale jeżeli tej wiedzy nie posiadają, o, wtedy dopiero jest zdenerwowanie, prawda? Tu zaczyna się kąsanie osoby, która zaczęła temat, na który oni posiadają mniej wiedzy niż ta druga osoba. Oj, kąsają, drodzy Państwo. Jak sobie z tym poradzić? Najlepszym wyjściem jest y, powiedzieć: nie wampirz. Dlaczego wampirzysz? No przecież posiadasz wiedzę. No ja ci teraz mówię, co ja posiadam. Wymieniamy się tą wiedzą. Jeżeli to nie pomoże, to yy, drodzy słuchacze, czy ci, co będą oglądać, bo jakieś tam zdjęcia postaram się fajne wstawić. Hmm, najlepiej niektórych tematów nie zaczynać z nimi. Dlaczego? No przerosną nas swoim egoizmem, swoją iluzją. Nie zdejmiemy kotary z ich oczu. Narcystyczne wampiry we własnej wyobraźni są żywymi legendami swoimi. Snują opowieści, jak to by się zachowywali, gdyby żyli tam, <laughs> nie wiem, w średniowieczu, tak i tak dalej, i tak dalej. I tak samo chcą teraz się zachować. To jest ich świat, ich iluzja. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś żyje w iluzji, bardzo ciężko jest z nim rozmawiać, dyskutować.
Na argumenty, merytorycznie. Ciężko jest to zrobić. Co psychologia radzi? Będzie to w następnych odcinkach. Narcystyczne wampiry stawiają nas tak przed trudnym dylematem, bo mm, chociaż jest mnóstwo narcyzmu bez prawdziwej wielkości, to nie ma prawdziwej wielkości bez narcyzmu, drodzy Państwo. To znaczy, są narcystyczne istotki, osoby, osoby, które nie są wampirami narcystycznymi, ale nie ma wampira narcystycznego bez samego narcyzmu, czyli gdzieś to się rodzi, tak? W którymś momencie tego narcyzmu. Bo ja osobiście również znam osoby narcystyczne, które nie są wampirami narcystycznymi, ale one sobie zdają sprawę, że są moje. Ja jestem narcyzem, prawda, to i tamto, fajnie jest. No tak, narcystyczne wampiry muszą wygrywać. Lepiej z nimi nie rywalizować. Chyba że mamy miażdżącą przewagę właśnie, o jakiej mówiłam, czyli wiedzę na jakiś temat. Tylko że wtedy musimy naprawdę liczyć się z tym, że atak będzie wzmożony. Drodzy Państwo, wampiry obsesyjno-kompulsywne. No co to są za gagatki? <laughs> Jak to się ma do naszego życia? No, yy, są uzależnione od poczucia bezpieczeństwa, drodzy Państwo, które, jak wierzą, mogą osiągnąć poprzez skrupulatne poświęcanie uwagi szczegółom i absolutną kontrolę nad wszystkim. Nad wszystkim. No. To są osoby, które nie są w stanie zobaczyć lasu z powodu zbyt wielkiej liczby zbyt gęsto rosnących drzew, drodzy Państwo. Można by było to tak powiedzieć. Ale no, całe to poświęcenie uwagi szczegółom ma na celu trzymanie w ryzach tkwiącego wewnątrz nich wampira aspołecznego. Przypomnijmy sobie, wampira aspołecznego, czyli nie tego, który tam unika społeczeństwa wbrew pozorom. Czyli zobaczcie, chcą trzymać w ryzach drugiego wampira tkwiącego w sobie, aspołecznego, czyli tego, który lubi przyjęcia, lubi seks, narkotyki, rock and roll, prawda? Eee, Najseksowniejsze, najzabawniejsze kobiety, który lubi być po prostu taką już mega, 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 mega duszą towarzystwa. Więc te obsesyjno-kompulsywne tego drugiego wampirka tłamszą, prawda? Czyli chcą mieć kontrolę. No bo jak y, uważają, że jak przestaną mieć kontrolę, to jak go wypuszczą, tego <laughs> społecznego, no to już w ogóle będzie katastrofa, tak? Dla nich, nie dla nas, bo na, na nas im nie zależy. No tak, ale no bez wampirów tych obsesyjno-kompulsywnych żadne z trudnych i niewdzięcznych zadań na tym świecie nie zostałyby wykonane. Nic nie działoby tak, nie działa, nie działałoby tak, jak powinno działać, drodzy Państwo. E, Ani nikt z nas nie robiłby tego, co do niego należy, tak? No Bożeż ty mój. Słuchajcie, drogie mamusie, ja też jestem mamą, nie? Czy tatusiowie. No, czyżby tak czasami nie jesteśmy takimi... Ja mówię o, jak przesadzamy z tą kontrolą, tak? Bo pewna kontrola w pewnym wieku mm, dla dzieci czy nastolatków powinna być. Czy my nie jesteśmy takimi czasami tymi obsesyjno-kompulsywnymi wampirami? Nazwijmy to tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o nasze dzieci. <laughs> Albo mężów, tak? Musimy się nad tym zastanowić. Bo proszę nie popadać zaraz w paranoję. Ale obsesyjno-kompulsywni ludzie są jedynymi, którzy pilnują, żeby cała reszta nie zboczyła za bardzo z właściwej drogi. Możliwe, że nie zawsze lubimy takich ludzi, ale wiecie co, drodzy Państwo, to Państwa zaskoczę, potrzebujemy takich ludzi. Będąc w grupie jakiejś, my potrzebujemy takich ludzi. Tak? Dla wampirów tych najważniejszymi konfliktami są konflikty wewnętrzne. Krzywdzenie innych nie sprawia im przyjemności, czyli oni nie będą nas ranić, jeżeli nasze działania na przykład odbiorą im kontrolę, nasze działania jakieś tam, nawet nie, niezamierzone, one nie będą nas ranić. Niespodzianki, nawet te przyjemne, działają na wampiry obsesyjno-kompulsywne jak kropidło ze święconą wodą. O, widzicie, drodzy Państwo. Święcona woda i kropimy. Im tak naprawdę nie chodzi o to, żeby odegrać się na innych, ale naprawdę czują się zmuszeni do wyrażenia swojej opinii. No, może przytoczę, tak mi do głowy przyszła taka rozmowa. <coughs> Przepraszam Państwa. Aha, mówi Tomek.
Kiedy wampir Justyna wchodzi frontowymi drzwiami. W końcu po tylu miesiącach pomalowałem salon. On czeka przez chwilę na reakcję Justyny. No ale ona nic nie mówi, nie? No jak ci się podoba? Ponagla Tomek. No jak? No to wspaniale, tylko... Tomek już podirytowany, tylko co? Ja tu nagle pomalowałem, wreszcie się zebrałem, wreszcie kobieto zrobiłem to, co chciałaś. A ona na to, tylko wydaje mi się, że nie zdecydowaliśmy się jeszcze na żaden kolor. Brak kontroli. Nie liczy się niespodzianka. <clears throat> Przepraszam Państwa, nie liczy się niespodzianka, że ten Tomek zebrał się w sobie, ten jej partner, chłopak, mąż, a no i pomalował to, co miał, że tak powiem, pomalować, czyli salon. Sam chłopina wybrał kolor, y, oczywiście mając y, na myśli, na sercu swoją ukochaną, sam się postarał, zrobił jej niespodziankę, Boże, jak fajnie będzie, nie? Ale Justyna mówi, no nie, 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 no kurczę, no ja pierdzielę, przecież nie ustaliliśmy koloru. No jak ty to mogłeś zrobić bez mojej wiedzy? Przecież ja muszę decydować o tym, jaki kolor będzie. Czy ty tego nie rozumiesz? Czyli przekaz, ja muszę mieć kontrolę nad wszystkim. Ty lepiej się nie tykaj, nie? No dobra, jak już ci marudziłam, a ty się zdecydowałeś, to trzeba było poczekać, przyjadę, pojechalibyśmy, ja bym ten kolor wybrała. No ty byś to machnął, nie? Ale nieważne jest dla tego wampira obsesyjno-kompulsywnego, że to miała być niespodzianka, miła niespodzianka, tak? Dobrze, drodzy Państwo, ale drugą w kolejności rzeczą, która zajmuje wampirom obsesyjno-kompulsywnym najwięcej czasu, jest <laughs> podejmowanie decyzji. E, najdłużej czekać trzeba, aż wypowiedzą choćby jedno słowo pochwały. One mają tak jakby yy, trudności z wypowiedzeniem pochwały w stosunku do kogokolwiek, tak? Ten ich perfekcjonizm, nadmierne kontrolowanie, czepianie się szczegółów, Boże święty, mają mnóstwo przywar. Eee, no ale oni myślą, że to jest cnota, tak, że to jest super. No przecież ja się szczegółów czepiam, bo to musi być tak, na ostatni guziczek tu zapięte wszędzie. I drodzy Państwo, no jeżeli chodzi o pracę jakiekolwiek takie manualne, to tak, okej, ale my mówimy o życiu, tak? Wszystko musi być na ten ostatni kurczy guziczek. Eee, kroimy w kosteczkę coś do sałatki, one muszą być, kurczę, taka kosteczka, a nie daj Boże, te są większe, a te mniejsze. O Jezu.
Koniec. Sałatka się nie udała. Do widzenia. Nieważne, że zmiesza z majonezem, będzie dobre. Wszyscy zjedzą, jeszcze będą chwalić, bo faktycznie świetnie zrobił facet sałatkę. Nie, no, nie, no, nie, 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 no dobra, jest, ale, ale, zawsze jest ale. Jak się bronić? Najlepiej bronić się przed tymi <laughs> wampirami, nie tracąc z oczu ogólnego obrazu sytuacji. I drodzy Państwo, nie gubiąc się razem z nimi w ciemnym gąszczu natrętnych szczegółów. Da się z nimi żyć, drodzy Państwo. Mm, oni w końcu, te wampirki nasze obsesyjne, kompulsywne, w końcu zaczynają zauważać, że same się męczą z tymi szczegółami. To znaczy, jeżeli my już tak już, wiadomo, w partnerstwie, no to już dobra, no ma wadę ten chłop, no ale już, Boże, mogło być gorzej. Natomiast, czy to jest do zniesienia, kiedy robi to koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka, czy szef? Oj, tu już jest inna sytuacja. To już jest bardzo mocno męczące. Ponieważ w partnerstwie, no, istnieje takie coś jak miłość, sympatia, prawda, przyjaźń. I tutaj możemy iść na pewne ustępstwa, nas to irytuje, denerwuje, tu troszeczkę odpowiemy, prawda, ta nasza wampirka taka, czy ten nasz wampirek trochę też nam odpowie, tak? A później sam się zastanowi, no dobrze, trochę, przez, trochę przesadziłam, kochanie, no już nie będę. Dwa dni później znowu to samo. Ale idzie to przeżyć. Wręcz to jest czasami e, komiczne. Tak. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, czy tak jak mówiłam już o zewnętrzne kontakty, takie pozapartnerskie, e, w sensie no, z jakimś kontrahentem czy z kolegą chcemy zrobić jakiś tam e, dodatkowy interes, no jest to uciążliwe, jeżeli to wszystko musi być tak naprawdę zapięte na ostatni guzik i nie ma żadnych odstępstw i ewentualnie to ty masz jedyne prawo się spytać, bo nie możesz zadecydować, prawda? Jak poprowadzić daną transakcję, czy nie możesz mieć własnych pomysłów bez zatwierdzenia tegoż wampirka. Bo odróżnimy tutaj, że szef chce zatwierdzać i wiedzieć, co kierownicy tam, czy jak on tam sobie nazwie tych swoich, takie prawe, prawa ręka, jedna, druga, trzecia, ale on, każdy szef, jak już zna tego swojego kierownika, to daje temu kierownikowi decyzyjność w pewnych sytuacjach, tak? W pewnych sprawach, <coughs> przepraszam Państwa, dotyczących firmy, tak? Czyli ty tu Zdzichu, no z byle G mi tu nie dzwoń, bo ty już jesteś tak wyszkolony, tyle lat pracujesz w tej firmie, że powinieneś sam podjąć decyzję.
No, szef wampir obsesyjno-kompulsywny nie pozwoli na takie coś. Nie pozwoli. I to jest męczące, drodzy Państwo. No, a jakie są te wampiry paranoiczne? No, paranoja z tymi wampirami. A może my mamy w ogóle paranoję? E, drodzy psycholodzy, pedagodzy, psychotronicy, mm, może my mamy paranoję? Może te nasze wywody, może te nasze, no moje akurat nie artykuły dotyczą czegoś innego, ale może te wasze artykuły, te wasze książki, to w ogóle jest opisanie jakiejś paranoi, może ten wampiryzm emocjonalny, energetyczny nie istnieje. No, to bym się zastanowiła i dyskutowała. Oczywiście, że istnieje, ale można powiedzieć, że co niektórzy nazywają nas paranoikami. Drodzy Państwo, żeby nie popadać w paranoję, no, no nie róbmy tak, jak, prawda, była ta, ta, ta całe z tymi, na koń wsiedli, prawda, gonili za jakimś biedakiem, który tam miał akurat bladą cerę, nie? Bo się na przykład, nie wiem, jakiś taki blady był, bo nie wiem, miał za mało żelaza, czy miał jakieś inne przyczyny i powody, i on był bardzo blady, no. No wyglądał prawie jak trupek, nie? No ale on żył, tak? Jeszcze w dodatku był ekscentrykiem, dziwnie się zachowywał i w ogóle tam się nie integrował ze społeczeństwem za bardzo. No wampir, tak? Trzeba go ścigać przez te lasy, na tych koniach z tymi pochodniami.
Ciekawe, że odróżnienie z drzewostanów iglastych od lasów drzewostanów liściastych charakterystyczne.
Och! No tak. Paranoja. Bo musimy sobie tak wyjaśnić może, czym jest paranoja. Często używamy tego, ja również.
Dominuje sosna.
W kontekstach jakichś zdań w rozmowie, no paranoja, prawda, tam coś się stało, wydarzyło. Paranoja. No czym jest?
Gość
Oznacza myślenie, że inni chcą cię dopaść. To nic innego, tylko to. Inni, żywi.
w miejscach suchszych borówki, zaś na stanowiskach
Inni, martwi. Ja spotkałam się kiedyś tutaj w Tronce troszeczkę z osobą, która uważała, że zmarła bliska osoba chce ją dopaść, bo jej się ciągle śni.
gatunkami charakterystycznymi
Okej, jako to, że ja też zajmuję się spirytyzmem,
rzadkiej łapający
no wiem, jak to zbadać, żeby stwierdzić, czy to faktycznie ta zmarła osoba coś chce, objawiając się w snach, czy po prostu to jest, to są sny takie paranoiczne. Tu akurat były sny paranoiczne, ponieważ ta pani sobie bzdurała, czegoś tam, ja nie będę tutaj oczywiście wszystkiego mówić, dyskrecja jest dyskrecją, czegoś tam coś obiecała, nie dotrzymała słowa, w zasadzie to tak troszeczkę nawet i nie ze swojej winy, ale dopadła ją paranoja. Wtedy, kiedy ona zaczęła myśleć o tej osobie zmarłej, tak, to, to w końcu doszło do tego, że ta osoba zmarła zaczęła się nagminnie jej śnić w różnych sytuacjach w tych snach. Nie będę tu omawiać, kiedyś zrobię odcinki, a to w kilku może odcinkach pracy ze snem.
Jak to się ma to psychologia i psychotronika do tego, jak się ustosunkowywuje.
Swojej skrętami się skowronkiem.
Natomiast, no i to już była paranoja, tak? Nie, nie miało związku z wizytą zmarłego we śnie, żeby przekazać jakąś wiadomość, to była typowa paranoja. Ale słuchajcie, dobrze, e, trudno sobie jednak wyobrazić, że jest coś atrakcyjniejszego w złudzeniach, słuchajcie, iż jest się prześladowanym. Niektóre osoby lubią myśleć, że, jest się, że jest, jestem prześladowana mm, przez tego zdzicha. No, bo byliśmy kiedyś razem, no, no, on tam zerwał ze mną, poszedł z inną, ale on mnie teraz prześladuje, bo ja go ciągle widzę, nie?
Dzięcioł duży.
No tak, tylko że ona go ciągle widzi, bo mieszkają niedaleko siebie i akurat tak trafiają na siebie, tak? W tych takich godzinach chodzą podobnych do sklepu czy gdziekolwiek, nie? No ale paranoicznie to nią prześladuje. On dlatego o tych godzinach wychodzi, bo on ją śledził i on doskonale wie, że ona w ten piątek o godzinie piętnastej pójdzie do Biedronki po zakupy. E, nie mylić tutaj, drodzy Państwo, ze stalkerami, tak? Nie omawiam stalkerów, tak? Bo stalkerzy to są stalkerzy. Ja mówię tutaj o paranoi. No ale, <laughs> no słuchajcie, drodzy Państwo, ale wampiry paranoiczne to takie tam w gruncie rzeczy, no nie są takie groźne, no tam jeden kołek wystarczy, bez czosnku nawet.
Znalezienie gniazda elfa.
Ale paranoja to jest w gruncie rzeczy upraszczanie sposobu myślenia, słuchajcie. Yy, Pozwala paranoikom widzieć rzeczy, których nie widzą inni. Takim ich celem jest poznanie prawdy, wyeliminowanie ze swojego życia wszelkich niejasności.
Ptak sosnowego boru
Jak żyją wampiry paranoiczne? No, żyją zgodnie z konkretnymi zasadami, uwaga, które ich zdaniem zostały wyryte w kamieniu. Czyli są mocne, tak? Nie do podważenia. Przez cały czas rozglądają się za dowodami odstępstw, które je zazwyczaj znajdują, zawsze.
przyjdzie się
E, najlepiej myśleć o nich jako o funkcjonariuszach policji w świecie wampirów.
sosna,
Tak, to są funkcjonariusze policji w świecie wampirów.
tracąc garnituru igieł. Dlatego
No cóż, drodzy Państwo, przynajmniej wiemy, że jak, jakiś, jakiś tam funkcjonariusze policji wampiry mają <laughs> swojej policji.
nie są tak spektakularne.
Kiedy one są czegoś pewne,
Turzycy niskiej gromadką
to wiecie co, to my nawet się czujemy pewnie i bezpiecznie. Tak, to na nas tak działa. Tak, tylko dopóki nie staniemy się tymi podejrzanymi, tak? <laughs> Tak, więc dopóki ten wampir paranoiczny nas nie podejrzewa, znaczy inaczej, nie jesteśmy podejrzanymi w jego oczach, to jesteśmy bezpieczni przy nich. Oni sprawdzą, czy wszystko zamknięte, słuchaj, to tam, bo tam, wiesz, tam ktoś może wejść, coś tam. A jej, słuchaj, musisz wszystko sprawdzać, dzwonią, sprawdziłem, zamknąłeś drzwi, okno. Wszystko, czy pozamykałaś? Okej. No, dopóki my się nie staniemy podejrzanymi, to jesteśmy naprawdę przy nich bezpieczni.
malarzem borowego runa jest Wczesnym latem napad samica
Tak, wampiry paranoiczne nie są w stanie zobaczyć tylko i wyłącznie własnego zachowania, e, przez które ludzie rzeczywiście chcą je dopaść, tak?
letni
<laughs> Bo to nieraz, słuchajcie, nieraz taka paranoja, jak to mamy na co dzień, dzień w dzień, no to nas irytuje, tak? Ale słuchajcie, takie wampiry też zaglądają pod podszewkę wszystkich rzeczy, poszukują głębszych znaczeń, ukrytych szczegółów. Większość wielkich moralistów, wizjonerów, teoretyków, a także uczciwie zarabiających na chleb terapeutów jest lekko dotknięta paranoją.
wykopana przez
Bo bez tego mm,
paszczy do niej z
akceptowaliby sprawy takimi, jakie są, tak? Słuchajcie, drodzy Państwo, tak naprawdę wszyscy jesteśmy lekkimi paranoikami, tak? Czy ja włączyłam żelazko? O mój Boże, o Boże, o Boże. Pół dnia myślę w pracy. O matko, o matko, analizuję, Jezus Maria. Czy ja zamknęłam drzwi? Jezus Maria, nie, no nie sprawdziłam, bo nie nacisnęłam tej klamki i nie przeliczyłam do dwudziestu, to ja może nie zamknęłam tych drzwi.
paszczy
Są różne paranoje, aczkolwiek słuchajcie, drodzy Państwo, to nie są jakieś tam paranoje, że zaraz trzeba lecieć do psychiatry, psychologa, terapeuty ogólnie rzecz biorąc i e, na przykład, nie wiem, zacząć się leczyć, bo błagać, proszę lecz mnie, panie doktorze, Boże, bo ja już chyba normalnie to jestem e, niespełna rozumu. Nie, nie, nie bądźmy tacy. Lekka paranoja zawsze jest dobra, słuchajcie.
idealnie zamaskował.
Ale u nich, czyli u wampirów, tak, paranoicznych. Paranoja nie rozróżnia pomiędzy teorią sił fizycznie i teorią niezidentyfikowanych obcych próbujących przejąć kontrolę nad światem. Czyli to już jest taka głębsza paranoja.
Zmaganie mrówki z martwą
Oni nie rozróżniają jednego od drugiego, tak?
na
Czyli to już może być, ja mówię w tym takim końcowym zakresie, to już no, może zakrawać o utrudnienie życia sobie i e, współtowarzyszom, e, czy nie wiem, w pracy, czy w domu, tak?
mikrus. Jesień także czas
Te same motywy, które przyczyniły się do powstania wielkich religii, doprowadziły również do palenia na stosach heretyków. Drodzy Państwo, to też była paranoja. Ale uwaga, podsysana przez manipulatorów, cwaniaków. Drodzy Państwo, jeżeli Państwo wiedzą, o co chodzi, a myślę, że wiedzą.
polskiej jesieni.
Wzbudzająca paranoję
Na polanie trwa legowisko
wśród paranoików, tak? <laughs> Nakierowanie paranoików na palenie na stosie heretyków, tak? Straszenie ich, że ta pani, która tam po prostu jakimiś dziełami leczy, to, to nie ona musiała, nie, nie ona po prostu, nie no, szatan jej to pokazał.
starość względem.
Ona jest niebezpieczna.
Ale jak to
Musisz się jej bać, bo ona przyjdzie w nocy, prawda?
I nie wiem, tym ziołem cię udusi, czy co. No, oczywiście, że były też osoby, które zajmowały się, że tak powiem, tą złą stroną, tą ciemną stroną mocy. No ale nie wszyscy, tak? No, <laughs> zielarka, która znała się na ziołach, bo przejęła to po babci, mamie, która mieszkała blisko lasu. Mama, babcia z nią chodziły, uczyły ją co i jak, no, no mój Boże, no, no od szatana, naprawdę, no, no super ten diabeł, kurka, ale mówią tak, słuchajcie, drodzy Państwo, że gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, nie? <laughs> Ale jeżeli masz coś do ukrycia, wampir, paranoik na pewno się o tym dowie. Uważajcie, jeżeli macie coś do ukrycia, <coughs> przepraszam, wampir, paranoik na pewno się o tym dowie.
Rozpoczyna.
sto procent. <clears throat> Jedyną ochroną przed tym, że wampirkiem jest prawda. Powiedzieć mu prawdę, tak.
W wodach Polski bór sosnowy ma
Nigdy nie poddawać się też przesłuchaniom.
turecki jeszcze miejsce,
<clears throat> Nie dać się jakby wmanipulować w tą rozmowę, bo uwaga, ta rozmowa będzie przesłuchaniem.
dwudziestu
Łatwo to tak doradzać. Ja wiem, że trudniej zrobić, drodzy Państwo.
stopniowo porastają szczotlichą siłą.
<clears throat> Będę też omawiać w odcinkach kolejnych któryś tam, jak to robić, jak dokonać tego, żeby się jakoś chronić przed tymi wampirami.
Takie miejsca błysk
No, schowajmy już te narzędzia, bo to, to nie ma sensu.
Tu
Bo tak naprawdę, słuchajcie,
tajemnicze łowy larwy
skoro emocjonalne dzieci są jak wampiry, to czego im trzeba, żeby dorosnąć? No właśnie, czego? No, tak, czego? Również będę to omawiać w którymś z kolejnych odcinków, drodzy Państwo. Na dzisiaj już nie będę Państwa zanudzać, bo nie chciałabym, żeby te moje odcinki wynosiły więcej niż te około pół godziny, góra do około już czterdziestu minut. Chyba że w przyszłości będą to wywiady z osobami znanymi w świecie psychologii, psychotroniki, które tak jak ja łączą jedno i drugie.
łamy nigdzie
Drodzy Państwo, dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o subskrypcję, udostępnianie, komentarze, łapki w górę i zapraszam na moją stronę, drodzy Państwo, bo tutaj, o właśnie, zapomniałabym jeszcze zareklamować, skoro to moja strona, mogę, nawet powinnam.
jakiegokolwiek
Drodzy Państwo, ukazał się już kolejny odcinek z cyklu artykułu Kontrola Umysłu, doniesienia o eksperymentach w więzieniach. Piszę te części artykułu króciutko, żeby Państwa nie zanudzać, ponieważ wiem, że jak artykuł ma z dwie, trzy, cztery strony i tam się leje wodę i zalewa się tą wodę, tam zalewa się i zalewa się w tym artykule,
na polu się uboższa.
Rośnie roślin.
To wiecie Państwo, nawet ja odstępuję od czytania takich artykułów, dlatego też powzięłam sobie taką decyzję, że to będą w częściach króciutkie, w miarę artykuliki. Także zapraszam na moją stronę. Życzę miłego oglądania mojego programu,
Bory sosnowe Puszczy Knyszyńskiej.
no i miłego czytania artykułu. Dziękuję Państwu serdecznie.